Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Była troszkę długa przerwa, ale miałem bardzo dużo kartkówek w szkole i musiałem się sporo uczyć. Yy, więc witam was w nowej grze na tym kanale pod nazwą S C P Secret Laboratory. Tutaj wam się wyświetla gdzieś na dole w tym momencie, jaki to jest serwer. Jeżeli by wam się nie wyświetliło, to serwer to WyłomOwo. WyłomOwo jeden. No tak, no bo drugie to jest WyłomOwo. No i w sumie dobra, lecimy.
Ja pierdolę.
Witam was, moi koledzy.
Nie no, lepiej to nie mogło być.
One way ticket, one zakol, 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 zakol.
To lecimy po kartę.
Zakol, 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 zakol.
O, P C T.
Co? Czym to się zamknęło?
Adrenalina.
Arena.
Jeżeli słyszeliście takie, takie tudum, tum, to, to moje tego.
Ale że jakiś ochroniarz?
Ta.
Tak.
E, właśnie, właśnie uciekło z tego placówki.
Attention all personnel. The light containment zone decontamination process will occur in T minus fifteen minutes.
Ja wam pomoc trochę.
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Otworzę gate.
Z tą kartą nie, ale z tą.
Gate'a wycieczkowego otworzyłem.
No tak.
Plecy sto sześć.
Gdzie jesteś?
Zablokowane.
Ej!
Fewex nie zapłacił za prąd. Okej. To...
Ej, słyszysz mnie?
Na chwilę.
Tak słyszę.
Jestem dupakiem, nie zabijesz mnie, jak mnie spotkasz, proszę cię. Monetka mnie gdzieś tepnęła do, do heavy.
Nie, bo ja, ja cię nie zabiję, ale pozostałe i, e, S C P i inne te, to już nie, nie wiadomo.
Ja też jestem yy, klasą D. Chętnie bym, chętnie bym nie chciał, żebyście mnie rozstrzelali.
Was S...
Ja się... Kur... Okej, mam plagę zombiaka, właśnie umieram, panowie. No to chyba się odradzam.
Otwórz ulepszarkę.
Witamy.
Ej,
Witam.
Komputer, ulepszarka, witam, witam.
te cukierki, cukierki, chodź plaga, chodź plaga.
Komp, dawaj ulepszarkę.
Mam już tak przesrane jak Pinokio w krainie termitów.
Ej, no, plagą idziesz?
Ktoś tu biegnie. Mam go.
O, miał różowego cukierka może.
Paka go, nie?
Przy toaletach jesteśmy. I przy klatce dawnej Pinata. Biega tam właśnie. Dostał hita i...
Bye bye!
Dobra, już po nim.
W cukierkach jest jeden typo.
E, idę do ciebie. E, dobra, otworzę drzwi. Tutaj jest.
Okej, idę
Weź, ty kurde
No zabiję go, ja czekam na plagę, ja czekam na plagę.
No. Zabij go.
Ale masz kolegów przynajmniej pierwszy w życiu, nie?
Żeby go zombiaka zamienił.
Patrz, ile zombiaków.
No, w pierwszym życiu, no.
Dajcie mi go podnieść.
No, gdzie jest plaga?
Witam kolegów.
Plaga.
Podaję się.
O, o, o.
Dobra.
Dobra, trzeci tier.
To szóstka była?
Pierwszy
Idzie generator mam.
Nie chcę żyć.
Jest. Guard.
Sorry, składak.
Witamy.
Witam. No nie miałem szans z taką hordą, pod... wolałem się poddać bez bicia.
No, macie shielda ode mnie jak chcecie, nie?
No ty kurde!
Ej, ile masz zombiaków?
Sześć.
Okej.
Jeszcze ktoś był chyba tutaj, z tego co pamiętam. O, jest. Witamy.
Ale ci klawisze.
Czapkę miał. Dwie czapki miał, co jest? Unlucky dla kolegi.
Loko.
Jedzie ktoś?
No to już siedem zombiaków.
Chodźcie tu.
Dwa targety.
Idę się zabić.
Ej, poczekajcie!
sto sześć generator.
Dawaj, biegnij, biegnij.
One way ticket. Wygrywamy to?
Nie ma.
Dwóch ochroniarzy zostało.
Jest szansa, że skończymy, zanim dekontaminacja będzie.
No, jest, jeśli ich znajdziemy, nie?
Jeśli znajdziemy, cho- jeżeli znajdziemy dwóch, którzy idą razem, no to nie, ma, nie mają szans, jeżeli tam będzie.
No, są awki, to.
Ale i tak mało, mało osób będzie na respie, znaczy nie aż tyle, nie? Bo siedem zombiaków jest.
Kto na dole wezwał, wezwał ktoś windę na dole?
Ja.
Nie wiem, w entrance'ie ich nie ma.
Ja, wezwałem, ja wezwałem windy na dół. Z góry.
Aha,
No i jeden się wywalił na
No w entrance'ie ich nie ma, nie? Albo są na outside, albo heavy light. Idę na tego, do heavy.
Ja idę do heavy.
Ja idę na outside.
Abyście zombiaki idźcie tego outside zobaczyć.
Jeden zombiak się wywalił specjalnie.
Leży sobie, tak leży na podłodze. D-Boy miało piątkę.
Oho, zombiak zginął.
No na Tesli się
Oni się sami wyłożyli specjalnie, żeby nie ten... Nie być.
Znaczy, no ja domyślam się, nie? Że to chłop się idzie sam.
Dobra, ale to jest takie chamskie, dosłownie to jest banable tak w ogóle, nie?
Gdzie?
No.
Okej.
O, no i elegancko.
O, to jest akurat.
O to...
Ale fajnie jest ten
A myślałem, żeby tam pójść, nie? Ale myślę, że nie na tym nie będzie.
Jeba, ale nie zdążymy go zabić, tak obstawiam.
Mam go.
Zdążymy go zabić, ja wiem gdzie to
Gdzie?
Gonię go.
No,
E,
Teraz y, dobrze, dobrze idziemy.
klatka, tego, klatka plagi.
Z serwera
Ale nie zdążymy chyba.
Mam, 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 plaga.
O, cztery zombie.
A, wezwał,
Dobra.
Dobra, G G.
wezwał, wezwał, wezwał. Wezwał.
Tam zostać, mogłeś tam zostać.
Ile zombiaków w ogóle?
pięć minut. pięć minut i sześć zombiaków, wow.
No. No, szacun.
Siedem.
No, siedem. No, to była nawet szybka gierka.
To była szybka gierka. No.
Dosyć szybka rundka.
No to było
Znaczek nad Sigma.
Znaczek nad Sigma. Jaro, jaro, omato.
Wyszedł och i o.
Jach. Słowa miały smak cukrowych barw.
A nie wat?
Niech lata lecą.
Aha.
A my żyjmy tak.
Miłej śmierci, panowie.
Admin się
Powodzenia.
Miłego
Połamanych karków. Na ryby jadę.
Połamanych karków.
A?
No witam, znowu ta sama klasa tak w ogóle. Nie, zabrał! Ale nie, nie mogłem na nią nawet najechać to. Unlucky. Dobra, nie będę szukał. Zaraz się coś znajdzie. Jeżeli to słyszeliście, to przepraszam. Ktoś wyszedł z Discorda.
Kurwa, ej, weźcie mnie uwolnijcie.
Podaję się, podaję się, podaję się. Kto ma broń?
Uwolnijcie mnie, no! Teammateci, kurwa!
Ale ja nie mam broni, a dobra.
E, trzymaj.
Co tu się stało?
Monetki to są, dużo monetek. I do not like this. I like this. What the fuck?
Skąd wy macie tyle monet? What the fuck?
Nie wiem.
No i się zesrał, ja pierdzielę.
Panowie, teraz wybucham! Okej. Bierz mikrohida!
Ej, te dymy ja dalej będę robić, ty.
Czekaj, cukier... A, ja sprawdzam zbrojowniczkę, nie ma nic.
Ej, tutaj jest ten, klasa D. Klasa D ucieka! Zombie.
No to go kurwa goń!
Ale ja nie, nie dam rady.
O, to ten znaczek nad Sigma, o którym słyszałem.
wolny. Dobrze, zombie.
Podobno niezłe dymy robił ostatnio na serwerze, bo mówił seks analny, seks analny.
Kto?
E, naukowiec se chodzi przy...
Co ty gadasz?
No i Jaro zabity.
Ej, jestem atakowany. W armory.
Dawajcie na Jara. Nie mam mikrofonu, a gra dziesięć godzin dziennie.
To.
Jest tam ktoś?
No Jaro.
No i co?
Robak, jest tam ktoś?
Jeszcze naukowiec.
Wyłączy ktoś tego? Eee...
Nie.
No idź mu ktoś pomóż,
Ja nie
Idźcie do przodu.
no. No mamy takiego fajnego koleżkę, no kurwa.
A tutaj jest w zbrojowni, dobrze. Powiedzcie, czy zabiliście.
Skibidi.
Dobra, ja, ja jadę do heavy, to komputerkowi wyłączę generator.
To nie idź.
Znowu jestem atakowany w drugim miejscu.
Zabij się. A bardziej to ja powinienem się, się zabić, bo kurwa ty gram.
Dwóch ochroniarzy w armory.
No,
Tutaj pinguję.
Dobra, otworzysz mi?
W ulepszarce mnie zamknęli jak coś.
Ej, otworzysz mi?
Otwieram w ulepszarce wam.
Okej. Czekaj, musisz mi zaznaczyć, bo mi się nie pokazało.
Ej, oznaczysz Czy już masz wyłączone?
Nie, obydwa są włączone ciągle.
No to weź.
Tu pinguję.
Kurwa, nie ten przycisk!
Jeden. pięćdziesiąt sekund ten ma.
Dobra, ej, otwórz zbrojownię.
Ej, ej, nie musicie
W którą zbrojownię?
No tą w lajcie.
Kurde, Pogubiłem się.
Nie mam energii.
Ile ci to zajmie?
Yy, dwadzieścia sekund.
Dobra.
Dobra, no to w sumie to nie wyszło. Dobrze, to ja na chwilę. To ja, widzimy się, jak się odrodzę. To na chwilkę cięcie. Zaraz wracam. Yy, dobrze, także wróciliśmy. Odrodziłem się jako strzelec Rebelii Chaosu. Witam.
Kurwa, muszę nie jechał Q M C.
Co?
Nie radzę, nie radzę tam zjeżdżać, wiecie?
Ja pierdolę, co ja mam?
Co masz?
Na chwilę mogłem się
Chuja wielkiego, kurwa. Beka!
No nie, nie zdążyłem. Witaj.
Nie strzelaj do mnie!
Ty do mnie.
Nie strzelaj do mnie.
Tam nie wiem. Chyba niedługo.
Obić, ale co ty jesteś skrzeszony? Dziod, a stary dziodek.
S C P ki.
Się za... Ty się lepiej zajmij ochroniarzami.
Dobra, To było...
A ja się pytam.
E, entrance, entrance.
Zabij się, jesteś lastem.
Wracamy z powrotem.
No i widzisz, no.
Dobra, i wróciłem.
To the ring, to the pen, to the king. Where's my crown? That's my bling. Always drama when I ring. See, I believe that if I see it.
Ja poczekam.
'Cause I'm reaching for the stars. This is how the story goes.
Może ja bym sobie chętnie tego pana wyciszył, bo troluję.
Szczęść Boże, o.
Co ja mam za ustawienie? Ja takiego, z takiego nie korzystałem. Znaczy korzystałem z podwójnych magazynków. Kurczę no. Myszka mi się odpala. O.
Light containment zone is locked down and ready for decontamination.
Nie, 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 nie.
The removal of organic substances has now begun.
Nie. O. Zapiszę to na zestawie dwa, bo może coś mam na jedynce. Nie wiem w sumie. Na luzie sobie pójdziemy. O, znaczek, super. Wcale nie ja. Co się dzieje? Co tam się dzieje? O kurwa. Ej, cze? Mhm. Family friendly kontynent. Tak, kontynent. Widzę, że zostawiacie pułapki.
To nasz, to nasz, to nasz.
Kurczę, ile pułapek, ludzie. Jak tu nic nie ma. Wszystko zabrali. Mhm.
Wziąłbym sobie jakiegoś S C P.
Ej, dajcie mi tylko zjechać na dół.
zero four nine contained successfully. Containment unit Foxtrot eight.
Dobra, jeden do wysadzenia, ja się poświęcę, wy możecie iść, tylko a możecie iść tutaj przy... przy... Aha.
sto sześć żyje? Chyba tak. Teraz gdzie się to robiło? Czy na pewno sto sześć się dało tak? Wiem, że dało się puścić jej te dzikie odgłosy, ale nie pamiętam gdzie. Teraz to zmienili. Kiedyś pamiętam, że się klikało przycisk, trzeba było jedną osobę poświęcić. A teraz? Nie wiem, możecie mi napisać w komentarzu, bo ja nie wiem.
S C P one zero six contained successfully. Containment unit Foxtrot eight. Two out of three.
Jeszcze kto został? Chyba pies. Chyba jeszcze pies został i komputer, tak?
A masz granata jakiegoś?
Mam dwa.
A jest któryś te, te cztery?
Jesteś gejem, znaczek.
Uh.
Tan mam tantrum.
Ej, mordo, jak oceniasz naszą... Dobra, rzuć, wrzuć tutaj.
Nie wiem, nie wiem.
Szybko, szybko. Zostań, odsuń się, idź stąd, proszę cię, ja tutaj zajmę się tym psem.
Sześć granatów?
No.
C I weszło. Siódmego.
No nie.
Raz,
C I są chyba.
Kurwa, sześć granatów.
Po co wy go skuwacie?
Chuja mi zrobisz. No i co?
A.
Sipałę.
Sigma. Chyba koniec.
Ale wiesz, że
Nie, C I A są. C I A są.
Serio?
Co ty?
Wow, dobra gra.
Dobrze, no to chyba już w tym miejscu zakończymy sobie ten odcinek. Jeżeli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i cześć!
Możemy iść.